Żadna dieta zwiększająca lub zmniejszająca ilość któregoś makroskładnika w diecie nie będzie odpowiednia dla wszystkich, szczególnie nie dla osób z niewydolnymi narządami takimi jak wątroba, trzustka czy nerki. Jeśli natomiast zdrowy pacjent decyduje się na podjęcie wyzwania diety ketogenicznej, to musi pamiętać, że jest to dieta niewybaczająca żadnych odstępstw, ponieważ spowoduje wyjście z trybu ketozy i przejście na glukozę jako podstawowe źródło energii i zostaniemy jedynie obciążeni zjedzonym wcześniej tłuszczem. Dodatkowo należy pamiętać, że powinna być skonsultowana z dietetykiem klinicznym, ponieważ większość osób opiera swoją dietę ketogeniczną na mięsie wysoko przetworzonym, które jest szkodliwe dla naszego zdrowia i powinna być bardziej w stronę diety śródziemnomorskiej, oparta na zdrowych rybach, orzechach, nasionach, niż na tłuszczu zwierzęcym.